Że to się stało oczywiście 1 kwietnia, ale nie mogłem tego nagrać 1 kwietnia, nikt by nie uwierzył. Ale oczywiście żartuję, oszukuję. Po prostu nie wpadłem na to, żeby o tym opowiedzieć wczoraj. Ale stała się taka rzecz, że robiłem film, montowałem, ale kupiłem sobie taką też siekierę na działkę, ładną, fajną, taką nową. No i chciałem wypróbować, czy ona dobra jest, czy się nadaje do czegoś. I sobie otworzyłem nią piwo. No i okazało się, że bardzo dobra jest do otwierania piwa. Kapsel poleciał do sufitu, piwo wybuchło i zalało komputer. Także tak. <laughs> No i rano jak go odpaliłem, to ekran zaczął migać. No i go szybko wyłączyłem i teraz go będę właśnie zanosił do serwisu. Tak teraz, o godzinie 1 w nocy. Się tak umówiłem z kolegą na osiedlu, co naprawia komputery, że mi go naprawi. Także jak wrócę do domu za godzinkę, to wezmę komputer, zaniosę i będzie naprawiany. Mam nadzieję, że się da go naprawić. Dobra, no to tyle, pozdrawiam na razie. Pewnie zaraz to skasuję ten film, bo bez sensu, co ja w ogóle gadam. Czekaj, kurde, jak zwykle nie umiem tego wyłączyć, no. O, dobra. Jest.